Jesteś o krok od usłyszenia objawienia, które papież Franciszek niedawno podzielił, wiadomości tak potężnej i niepokojącej, że wstrząsnęła Watykanem. Jeśli myślisz, że już wszystko widziałeś, musisz posłuchać tego do końca, bo możesz stracić kluczowe szczegóły, które mogą zmienić twoje postrzeganie przyszłości. Wyobraź sobie ostrzeżenie, które przekracza pokolenia, echo od objawień w Fatimie aż do dziś, z nową pilnością. To nie jest film, który można zignorować. Prawda jest bardziej przerażająca, niż sobie wyobrażasz. Papież Franciszek, szanowany na całym świecie za swoją głęboką duchowość i przesłania pokoju, wygłosił oświadczenie, które zszokowało miliony ludzi. Bezpośrednia wiadomość od Najświętszej Maryi Panny niesie ze sobą tonę ostrzeżenia. Albo zanim będzie za późno. Nawoływał z intensywnością, której rzadko jesteśmy świadkami. To zdanie samo w sobie dźwiga ciężar ostrzeżenia, które mogłoby zmienić bieg ludzkości. Co mógł mieć na myśli? Co sprawia, że ta wiadomość jest inna od wszystkich innych? W emocjonalnym przemówieniu papież opisał objawienie Maryi w szczegółach, których nikt się nie spodziewał. Ukazała się z promiennym sercem, otoczonym cierniami, symbolizującymi cierpienie spowodowane grzechami i ludzką obojętnością. Nie chodzi tylko o symbol. To wyraźny znak, że sytuacja na świecie osiągnęła krytyczny punkt. W rękach Maryi miała więcej niż tylko obraz symboliczny. Niosła ostrzeżenie, które papież Franciszek uznał za niezbędne do pilnego przekazania. Ludzie na całym świecie zaczęli się zastanawiać. Czy to tylko ostrzeżenie duchowe, czy coś głębszego i nieuniknionego? Przekaz jest jasny. Czas się kończy. I droga, którą wybierzemy teraz, zdecyduje, czy stawimy czoła przyszłości pełnej nadziei, czy rozpaczy. I dlatego musisz zwrócić uwagę na każde słowo, ponieważ ten apel nie jest tylko dla wierzących, ale dla wszystkich, którzy szukają odpowiedzi w niestabilnym świecie. W tym filmie odkryjesz, jak ta wiadomość łączy się z dawnymi proroczymi objawieniami z Fatimy. Sekrety, które przez lata trzymały świat w napięciu i dlaczego ponad 100 lat później znowu pojawia się z przerażającą pilnością. Ostrzeżenia Maryi były zawsze połączone z obietnicami nadziei. Ale tym razem potrzeba działania jest bardziej nagląca niż kiedykolwiek. Nie przegap filmu do końca, aby zrozumieć głębokość tego objawienia i co ono oznacza dla naszej teraźniejszości i przyszłości. Papież Franciszek nie prosi tylko o refleksję. Wzywa do działania, a to działanie może być kluczem do zmiany przeznaczenia ludzkości. Przygotuj się. Ponieważ to, co teraz usłyszysz, może być różnicą między utratą boskiego ostrzeżenia a przygotowaniem się na nadchodzące wydarzenia. Aby zrozumieć powagę niedawnej wiadomości przekazanej przez papieża Franciszka, musimy cofnąć się do początku XX wieku, kiedy objawienia Najświętszej Maryi Panny w Fatimie w Portugalii na zawsze zmieniły sposób, w jaki wierni postrzegali interwencje boskie.
W 1917 roku trójka dzieci, Łucja, Franciszek i Hiacynta, byli świadkami serii objawień, które przyniosły ostrzeżenia i wizje, które wciąż głęboko rezonują w sercach katolików. Te wiadomości nie były tylko miłymi słowami pocieszenia. Były nasycone ostrzeżeniami o przyszłości. Wizje przerażającego piekła, proroctwa o konfliktach globalnych oraz kluczowa prośba o poświęcenie Rosji niepokalanemu sercu Maryi. Konsekwencje dla ludzkości, jeśli te prośby nie zostaną spełnione, byłyby katastrofalne. A jak pokazuje historia, świat rzeczywiście stanął w obliczu zapowiedzianych cierpień, w tym niszczycielskiej II wojny światowej oraz rozpowszechnienia komunizmu, wydarzeń przewidzianych z niepokojącą precyzją. Ale dlaczego te wiadomości z Fatimy są tak ważne dla tego, co papież Franciszek ujawnił teraz? To proste. Bo nie były tylko produktem swojego czasu. Słowa Maryi niosą lekcje, które przekraczają pokolenia, służąc jako ciągłe ostrzeżenie, że błędy przeszłości mogą się powtórzyć, jeśli ludzkość oddali się od Boga i duchowości. Sanktuarium w Fatimie, które przyciąga miliony pielgrzymów każdego roku, jest więcej niż tylko miejscem kultu. To fizyczne przypomnienie, że to, co nadprzyrodzone i ludzkie są ze sobą splątane. W czasie pontyfikatu Jana Pawła II te wiadomości zyskały nowy wygę. Atak, któremu uległ w 1981 roku, interpretowano jako część tzw. trzeciego sekretu Fatimy, który mówił o prześladowaniach Kościoła i ciężkich próbach. Papież wierzył mocno, że jego przetrwanie tego dnia było cudem. Efektem interwencji Najświętszej Maryi Panny. Teraz, pod przewodnictwem Franciszka, proroctwa z Fatimy nabywają jeszcze bardziej pilnego znaczenia. Historia wydaje się powtarzać, ale tym razem z nowymi elementami, które odzwierciedlają wyzwania XXI wieku. Narastająca obojętność duchowa, kryzysy globalne i podzielony świat w ideologicznych konfliktach. Franciszek, znany ze swojego nabożeństwa mariannego, przekazuje tę wiadomość nie jako prostą przypomnienie historyczne, ale jako ostrzeżenie, które, jeśli zostanie zignorowane, może prowadzić do nieprzewidywalnych konsekwencji. Kontekst jest jasny. Ostrzeżenia maryjne zawsze pojawiają się w czasach potrzeby. Momentach, w których ludzkość jest na skraju wielkich przemian. W obecnym scenariuszu, naznaczonym niestabilnością polityczną, katastrofami środowiskowymi i wyraźną erozją wiary, słowa Najświętszej Maryi Panny ponownie echem się rozbrzmiewają. Niemożliwe jest nie dostrzec związku między przeszłymi ostrzeżeniami a ponurym obecnym, z którym się zmagamy. Pytanie, które wszyscy muszą zadać, brzmi, czy jesteśmy gotowi, by wysłuchać i działać tym razem? Przeszłość pokazała nam, co się dzieje, gdy odwracamy się od tych ostrzeżeń. Czy jesteśmy skłonni powtórzyć te same błędy, czy nauczymy się z historii?
To czyni wiadomość Franciszka tak pilną i istotną. To, co sprawia, że to niedawne objawienie jest tak znaczące, to ton pilności, z którym papież Franciszek je przekazał. Podczas uroczystego przemówienia papież nie tylko opisał objawienie Najświętszej Maryi Panny, ale również przekazał ostrzeżenie o poważnej wadze. Proszę, słuchajcie, zanim będzie za późno, powtarzał, jego słowa echem odbijały się w milczeniu słuchaczy. To nie była tylko wiadomość wiary ani prośba o modlitwę. To było ostrzeżenie wskazujące na przyszłość, w której droga, jaką ludzkość wybierze teraz, zdeterminuje jej przeznaczenie. Przekaz, który Franciszek podał, nosi ciężar porównywalny z dawnymi ostrzeżeniami z Fatimy, ale z dodatkowymi elementami odzwierciedlającymi niebezpieczeństwa i dylematy współczesnego świata. Wyjaśnił, że Najświętsza Maryja Panna objawiła się w wizji, ubrana na biało, symbolizując czystość, ale z wyrazem głębokiego smutku. W swoich rękach miała świecące serce otoczone cierniami. Potężny symbol grzechów i wykroczeń, które świat nadal gromadzi. Papież Franciszek, znany lider, który był oddany Maryi i nieustannie bronił wartości duchowych, stanął przed zadaniem przekazania wiadomości, której nie można było złagodzić. Przesłanie to dotarło w czasie wielorakich kryzysów, od rosnącej sekularyzacji po fragmentację polityczną, od obojętności wobec wiary po moralny upadek. Franciszek jasno wyraził, że tak jak przesłania Maryi w Fatimie, jest to pilna prośba o nawrócenie i zmianę postępowania. Ale dlaczego ta szczególna objawienie następuje teraz? Wg Franciszka Maryja kierowała wyraźne i niezaprzeczalne wezwanie. Jeśli ludzkość nie zwróci się ku modlitwie i pokucie, czeka ją okres głębokiej ciemności. Papież opisał obrazy, które ujrzał w wizji, klęski żywiołowe, brutalne konflikty oraz społeczeństwo zagubione w wartościach, co stanowiło oznaki kryzysu nie tylko fizycznego, ale także duchowego. Ta ciemność nie może być pokonana za pomocą doczesnych rozwiązań i wymaga duchowej odnowy. Jednym z najbardziej niepokojących elementów przesłania była wzmianka o cichej chorobie, która zagraża zarówno ciału, jak i duszy. Choć Franciszek nie wchodził w szczegóły na temat tej choroby, stało się jasne, że jej konsekwencje wykraczają poza sferę fizyczną. Można ją interpretować jako metaforę moralnej korupcji i utraty wiary, lub jako ostrzeżenie przed przyszłymi wyzwaniami, które mogą pojawić się nagle. W świecie, w którym zdrowie i duchowość są skomplikowanie powiązane, to objawienie stanowi wezwanie do refleksji. Odpowiedź papieża była jednoznaczna. Czas na duchową odnowę nastał. Wzywał wiernych do codziennego odmawiania różańca, głębszego uczestnictwa w sakramentach oraz podejmowania aktów zadośćuczynienia za grzechy ludzkości. W jego głosie brzmiała mieszanka rozpaczy i nadziei, jakby wiedział, że ludzkość wciąż ma czas, ale okno tego czasu szybko się zamyka.
Franciszek w swoim przesłaniu podkreślił, że to nie była tylko osobista refleksja, ale uniwersalne wezwanie. Ludzkość stoi przed punktem zwrotnym, a dla wielu pytanie nie polega już na tym, czy powinniśmy działać, lecz jak to zrobić, zanim będzie za późno. Ostrzeżenie Maryi, przekazane przez papieża, nie było potępieniem, lecz prośbą pełną współczucia i troski o nasze dobro. Co się stanie, jeśli zignorujemy to ostrzeżenie? To dylemat, który od czasu wypowiedzi papieża wzbija się w umysłach wielu. Przesłanie jest przypomnieniem, że nawet w czasach chaosu wciąż jest nadzieja. Ale ta nadzieja wymaga działania. Gdy papież Franciszek opisał wizję, którą miał Maryi, stało się oczywiste, że nie była to zwykła aparycja. Szczegóły przez niego przekazane wywołały zbiorowy dreszcz, mieszankę lęku i refleksji. Maryja ukazała się w blasku, owinięta w białą szatę, symbolizującą czystość i pokój. Niemniej jednak jej wyraz twarzy nosił głęboką smutku, wyraz bólu, który odzwierciedlał się nie tylko w oczach, lecz także w całej jej postawie. Ten smutek był wyraźnym sygnałem, że przesłanie, które miała przekazać, nie będzie lekkie. W rękach Maryja trzymała lśniące serce, znany symbol dla wielu wiernych, którzy rozpoznają obraz niepokalanego serca. Ale tym razem to serce otoczone było cierniami, wizja sugerująca ciężar grzechów ludzkości oraz cierpienia spowodowanego ciągłymi obrazami Boga. Ból wyrażany przez ten symbol nie był tylko metaforą. Był to cichy krzyk ostrzeżenia o duchowym stanie świata. Franciszek szczegółowo opisał, że podczas wizji odczuwał ogromny ciężar w swojej duszy, jakby każde słowo wypowiedziane przez Maryję niosło ze sobą ciężar pokoleń. Ona nie była tam tylko po to, by pocieszyć, ale żeby ostrzec. Jej przesłanie nie było niejednoznaczne. Jeśli ludzkość nie odwróci się ku pokucie i wierze, czekają ją niszczycielskie konsekwencje. W trakcie tej wizji papież opisał także obrazy klęsk żywiołowych występujących w szybkim następstwie, jakby stanowiły preludium do jeszcze większej katastrofy. Znaczenie tych obrazów jasno ukazywało związek między działaniami ludzkimi a reakcjami natury oraz społeczeństwa. Kolejnym kluczowym aspektem opisanym przez Franciszka była intensywność ciszy podczas aparycji, ciszy, która zdawała się mówić głośniej niż jakiekolwiek słowo. Poczuł, że Maryja czekała, obserwowała, szukając odpowiedzi świata. Ta cisza była zaproszeniem do refleksji, ale także zapowiedzią, że czas na działanie się kończy. Obecność Maryi była pocieszająca, lecz jej przesłanie niosło ze sobą ładunek pilności, którego nie można było zignorować. Jednym z najbardziej niepokojących obrazów, jakie papież relacjonował, był widok tłumów zmierzających w kierunku tego, co opisał jako rosnący cień, ciemność pochłaniającą całe miasta i społeczności. Ta ciemność nie była jedynie zjawiskiem fizycznym, lecz reprezentowała głęboki kryzys duchowy.
Według papieża ludzkość znajdowała się w punkcie zwrotnym, gdzie wiara i moralność były odsuwane na bok, zastępowane ślepym dążeniem do władzy, wygody i wygody. Franciszek wspomniał również, że podczas wizji odczuwał nieodpartą chęć do modlitwy, jakby sama obecność Maryi tego wymagała. Ona z kolei podkreśliła konieczność odmawiania różańca jako duchowego oręża przeciwko siłom ciemności. Praktyka różańca, którą wielu uznaje za prostą, została podkreślona jako niezbędne narzędzie na nadchodzące czasy. Papież zakończył relację wizji apelem, który rozbrzmiewał na całym świecie. Jeśli ludzkość nie odpowie na to wezwanie teraz, może być za późno. Ta fraza, wyrażona mocnym głosem i z powagą w oczach, była interpretowana jako ostatnie ostrzeżenie, zaproszenie dla każdego do refleksji nad własnym życiem i wyborami. Było to wezwanie nie tylko do katolików, ale do wszystkich, którzy wciąż wierzą, że duchowość i wiara mają do odegrania rolę w budowaniu lepszego świata. Wizja przedstawiona przez papieża Franciszka nie tylko wzmocniła połączenie z proroctwami z Fatimy, ale także wniosła nowy poziom złożoności, dostosowany do realiów współczesnego świata. I tak przesłanie Maryi, mimo że mogło wydawać się przerażające, niosło ze sobą współczucie i nadzieję. Przypominając, że choć czas się kończy, wciąż możliwe jest zmienienie biegu historii. Relacja wizji podzielonej przez papieża Franciszka przyniosła ze sobą zrozumienie, które wykracza poza wypowiedziane słowa. Każdy szczegół przez niego opisany wydawał się być starannie wybrany, aby przekazać powagę chwili. Ale co dokładnie symbolizuje serce otoczone cierniami, smutek Maryi i obrazy ciemności oraz katastrofy, które Franciszek wspomniał? Odpowiedź zawarta jest w głębokim znaczeniu tych symboli oraz w bezpośrednim zagrożeniu, jakie one przedstawiają dla naszego czasu. Serce otoczone cierniami, które Maryja trzymała, nie było jedynie figuratywnym obrazem. Reprezentował cierpienie spowodowane grzechami ludzkości. Ciężar, który wpływa zarówno na świat fizyczny, jak i duchowy. Papież podkreślił, że ciernie symbolizują ludzkie działania, które ranią to, co boskie. Jest to poruszające przypomnienie, że nasze codzienne wybory mają konsekwencje, które się kumulują i z czasem stają się nie do zniesienia. Ten obraz jest zaproszeniem do refleksji. Jakie działania, zarówno jako jednostki, jak i jako społeczeństwo, przyczyniają się do tego cierpienia? Smutek na twarzy Marii, tak szczegółowo opisany przez Franciszka, dodatkowo wzmacnia tę wiadomość. Jej wyraz nie był symptomem rozpaczy, lecz zmartwioną postawą matki, figury, która patrzy na swoje dzieci z miłością i współczuciem. Ale nie może ignorować destrukcyjnej drogi, którą one obrały. Ten smutek, niemal namacalny, jest ostrzeżeniem dla ludzkości. Przypomina nam, że boskie przestrogi, choć surowe, są motywowane miłością i głębokim zaniepokojeniem o losy wszystkich. Ale być może najbardziej niepokojącym elementem wizji była opowieść o narastającej ciemności. Papież mówił o tej ciemności nie tylko jako o symbolu, ale jako o rzeczywistej sile, która rozprzestrzenia się po świecie. W jego słowach ta ciemność reprezentuje moralny i duchowy upadek.
Cień, który nadciąga, gdy ludzie oddalają się od fundamentalnych wartości i wiary. Żywiony rosnącym egoizmem, niekontrolowanym materializmem i ideologiami, które negują duchowość oraz poczucie odpowiedzialności zbiorowej. Świat, w poszukiwaniu wolności, która często mylona jest z obojętnością, popada w stan duchowej i moralnej dezintegracji. Ta ciemność nie pojawia się nagle. Jest rezultatem powolnego gromadzenia się drobnych decyzji, moralnych ustępstw i kultury, która ceni natychmiastową satysfakcję ponad duchowy rozwój. Wiadomość Franciszka jasno wskazuje, że ta ciemność może być rozpędzona jedynie przez światło wiary, modlitwy i szczerego pokuty. Tutaj pilność jest oczywista. Nie jest to zagrożenie odległe ani coś, co dotknie tylko przyszłe pokolenia. To wezwanie do działania teraz, póki jeszcze jest czas. Papież wspomniał również o wizjach klęsk żywiołowych i kryzysów społecznych, które następowały jedna po drugiej. Prawie jak zapowiedź tego, co może nadejść, jeśli ostrzeżenia nie zostaną dostrzegane. Te katastrofy nie są jedynie zjawiskami fizycznymi, ale także wskazują na duchowe zakłócenie, które przenika społeczeństwa. Przypominają, że świat jest połączony w sposób, który często ignorujemy, a problemy duchowe często znajdują sposoby manifestacji w naszym fizycznym otoczeniu. Kluczowym punktem wiadomości Franciszka jest to, że wybór stoi przed nami. Droga duchowej odnowy to jedyna opcja, która może zapobiec najbardziej mrocznym scenariuszom, które opisał. Papież wezwał wiernych do powrotu do modlitwy, szczególnie różańca, jako sposób na walkę z tą ciemnością. Praktyka modlitwy to coś więcej niż tradycja. To duchowa broń, która może wzmocnić wiarę i na nowo rozpalić nadzieję. Bezpośrednie zagrożenie jest wyraźne. Świat znajduje się na rozdrożu. Ignorowanie tego wezwania, niedocenianie go lub traktowanie jako ostrzeżenie, które można odłożyć na później, może mieć nieodwracalne konsekwencje. Wiadomość Najświętszej Maryi Panny, przekazana przez Franciszka, nie jest zapowiedzią zasiewania strachu, ale apelem o ożywienie wiary i jedności w dążeniu do jaśniejszej przyszłości. Wśród wiadomości przekazanych przez papieża Franciszka jednym z najbardziej niepokojących aspektów była wzmianka o cichej chorobie. W jego słowach to zagrożenie nie ogranicza się jedynie do ciała, ale sięga również duszy. Chociaż papież nie określił, o jaką chorobę chodzi, jasno wskazał na jej głębokie i szerokie implikacje. Ta choroba, metaforyczna lub dosłowna, przywołuje niebezpieczeństwo, które, jeśli zostanie zignorowane, może podkopać zarówno zdrowie fizyczne, jak i duchowe, stając się destrukcyjną siłą, która instaluje się niezauważona, dopóki nie będzie za późno. W nowoczesnym świecie już doświadczyliśmy dewastującego wpływu fizycznych chorób, które pojawiają się niespodziewanie i rozprzestrzeniają szybko.
Globalna pandemia, która sparaliżowała świat w ostatnich latach, jest jaskrawym przykładem tego, jak niewidzialne zagrożenie może się pojawić i przekształcić społeczeństwa, podkreślając kruchość życia i globalną współzależność. Jednak choroba, o której wspomniał papież Franciszek, wydaje się przekraczać sferę fizyczną, wskazując na coś jeszcze bardziej podstępnego – duchowy upadek. Ale co tak naprawdę oznacza ta cicha choroba w duchowym sensie? Franciszek zasugerował, że ta dolegliwość reprezentuje stopniowe oddalanie się ludzi od swojej wiary, proces, który zaczyna się w sposób niemal niewidoczny. Utrata poczucia wspólnoty, obojętność względem wartości moralnych oraz relatywizm, który przenika wiele aspektów nowoczesnego życia, sprzyjają tworzeniu podatnego gruntu dla tego schorzenia. Z czasem rezultatem jest społeczeństwo, które staje się niewrażliwe na grzech, pobłażliwe dla moralnej korupcji i coraz bardziej oddala się od duchowego celu. Ta cicha choroba nie atakuje nagle jak kryzys polityczny czy katastrofa naturalna, ale wkrada się w rutyny, relacje oraz indywidualne i zbiorowe wybory. Widać to w rosnącej zależności od natychmiastowych i materialnych rozwiązań dla kwestii, które wymagają głębszych odpowiedzi. Nieustanna pogoń za sukcesem, bogactwem i chwilową przyjemnością przyćmiewa potrzebę duchowej refleksji i pielęgnowania solidnej wiary. Nowoczesne społeczeństwo, pełne rozproszeń i informacji, staje się środowiskiem, w którym ta choroba rozprzestrzenia się bez oporu. Papież Franciszek w swojej wiadomości wskazał, że ten duchowy upadek dotyka nie tylko jednostek, ale całe społeczności. Gdy wartości duchowe i moralne zostają zastąpione egoistycznymi i materialistycznymi interesami, spójność społeczna zostaje osłabiona. Wiara, która powinna być fundamentem do stawiania czoła kryzysom i wyzwaniom, słabnie, pozostawiając ludzi bardziej podatnymi na uczucia beznadziei i rozpaczy. Ta duchowa podatność sprawia, że ciemność wspomniana przez Franciszka rozprzestrzenia się z jeszcze większą siłą. Ostrzeżenie papieża jest jasne. Ta cicha choroba może być zwalczana jedynie poprzez głęboką odnowę wiary i praktyki duchowej. Modlitwa, a zwłaszcza różaniec, została podkreślona jako niezbędne narzędzie, by utrzymać połączenie z boskością i wzmocnić duszę przeciwko pokusom oraz słabościom prowadzącym do upadku. Ponadto papież podkreślił znaczenie spowiedzi i uczestnictwa w sakramentach jako środki oczyszczenia i duchowego wzmocnienia. Prawdziwe zagrożenie tej cichej choroby tkwi w jej zdolności do przejścia niezauważonej, aż jej skutki będą nieodwracalne. W przeciwieństwie do oczywistych katastrof czy kryzysów, które powodują natychmiastowe reakcje, duchowy upadek często dostrzegany jest dopiero wtedy, gdy już wyrządził znaczne szkody. Papież Franciszek podkreślił to, co Aby zapobiec trwałemu osiedleniu się tej choroby, konieczne jest świadome i zbiorowe zaangażowanie w modlitwę, refleksję oraz życie pełne wiary. Ta wiadomość jest jednocześnie ostrzeżeniem i zaproszeniem do tego, by ludzkość na nowo oceniła swoje priorytety i podjęła zdecydowaną decyzję. Należy stanąć w obliczu cichej choroby z nowo odzyskaną wiarą lub dalej ignorować sygnały, aż będzie za późno. Ostatnie ostrzeżenie papieża Franciszka, które przekazał w imieniu Matki Bożej, szybko przywołało na myśl wcześniejsze proroctwa, które kształtowały historię Kościoła i katolickiej wiary. Wśród nich to objawienia w Fatimie z 1917 roku wyróżniają się jako jeden z najważniejszych momentów interwencji boskiej w ludzkie życie. Trudno nie dostrzegać podobieństw między tymi objawieniami a nową wizją, którą podzielił się Franciszek, co skłania do refleksji nad przeszłością, która wciąż ma swoje echo w dzisiejszych czasach. Podczas objawień w Fatimie troje skromnych dzieci Łucja, Franciszek i Hiacynta stało się świadkami wizji, które dla wielu wydawały się niemożliwe. Relacjonowały one przesłania o pilnej potrzebie modlitwy i pokuty, towarzyszące ostrzeżeniom o zagrażających niebezpieczeństwach, jeśli ludzkość nie usłyszy wezwania Boga. Najbardziej niepokojące były tak zwane trzy tajemnice fatimskie, które zawierały przepowiednie dotyczące II wojny światowej, rozprzestrzenienia się komunizmu oraz prześladowania Kościoła. Dla tych, którzy zwracali na to uwagę, te proroctwa były czymś więcej niż tylko pustymi groźbami. Zrealizowały się w sposób, który wpłynął na wiele pokoleń. Co więcej, przesłanie Franciszka jest szczególnie aktualne, biorąc pod uwagę bezpośrednie powiązanie z tymi dawnymi ostrzeżeniami. Tak jak Maria w Fatimie ostrzegała przed wojną i utratą wiary, papież opisał wizję duchowej ciemności, która zagraża współczesnemu światu. Ta ciemność przypomina o niebezpieczeństwach zawartych w proroctwach fatimskich, zagrożenie, które pochodzi nie tylko z widocznej przemocy, ale także z moralnej dekadencji rozprzestrzeniającej się w sposób cichy i stopniowy. Proroctwa fatimskie odnosiły się także do cierpienia Kościoła i prześladowania wiernych. Ten aspekt znajduje odzwierciedlenie w przesłaniu Franciszka, który zwrócił uwagę na możliwość cichej choroby, która może wpływać zarówno na ciało, jak i duszę. Obserwując obecne wydarzenia, Kościół musi zmagać się z wieloma wyzwaniami, od utraty wiernych po konflikty ideologiczne, które stawiają na próbie jego wytrzymałość. Ostrzeżenie, że choroba może nie tylko osłabić fizycznie, ale także zdeprawować duchowo, jest odzwierciedleniem kryzysów, z jakimi boryka się dzisiaj świat oraz sama wiara. Ponadto wizja papieża obejmuje obrazy katastrof naturalnych i niestabilności politycznej, przywołujące na myśl pierwsze dwa sekrety fatimskie. Druga wojna światowa, przewidziana przez Maryję, przyniosła zniszczenie i śmierć, ale poprzedzona była okresem duchowej niedbałości i oddalenia od Boga. Obecnie mamy do czynienia z globalnym krajobrazem roszczeń, gdzie konflikty grożą eskalacją, a kryzysy środowiskowe zagrażają przetrwaniu ludzkości. Związek między tymi wydarzeniami a ostrzeżeniem Franciszka jest nie do zanegowania. Innym istotnym podobieństwem jest pilne wezwanie do modlitwy, szczególnie różańca.
W Fatimie Matka Boża podkreśliła znaczenie tej praktyki jako formy ochrony i wstawiennictwa. Franciszek, powtarzając to wezwanie, przypomina wiernym, że różaniec to nie tylko tradycja, ale potężna broń duchowa zdolna do walki z ciemnością, którą dostrzegł w swojej wizji. Jakby nauki z 1917 roku były na nowo badane i wzmacniane, aby ludzkość mogła odpowiedzieć w sposób bardziej świadomy. Trzecia tajemnica fatimska, przez dekady trzymana w sekrecie, a ujawniona przez Watykan w 2000 roku, dotyczyła biskupa ubranego na biało, który stawiał czoła prześladowaniom i męczeństwu. Szokująca rewelacja. Papież Franciszek przekazuje pilne ostrzeżenie od Matki Bożej.